Drogi, droga Strzelczyku, w tym tygodniu mamy na niebie ubywający księżyc i mówi się, że co do zasady dobrze jest posprzątać jakieś stare energie, może nawet fizyczne porządki zrobić w domku. Jeśli lubicie, na przykład jeśli Was to relaksuje albo jeśli naprawdę potrzebujecie. I to jest taki czas, żeby pozamykać pewne stare etapy z ostatniego miesiąca. No i co ja dla Ciebie, drogi, droga Strzelczyku, wylosowałam? Mam dla Ciebie 3 karty na ten tydzień, mniej więcej tydzień. Ta karta mi wypadła. As buław. Może tak być, że strzelczyki rwą się do robienia rzeczy. Widzicie, ta buława to jest Wasza energia, energia strzelczyka, energia lwa, energia baranka, Wasza ognista energia. Więc możecie czuć się jak rybka w wodzie, czyli dobrze, sam, sama ze sobą. Możecie chcieć też rozpoczynać nowe projekty, co, tak jak mówiłam przed chwileczką, co do zasady nie bardzo jest rekomendowane w tym tygodniu. No ale jeśli projekt jest już domknięty, dopięty na ostatni guzik, to czemu nie, czemu nie? W kartach jest pozytywna zachęta, natomiast wiecie, karty nie są gwarancją, są tylko wskazówką i to my kreujemy nasze życia codziennymi decyzjami, tymi mniejszymi i większymi. W Asie buław też mamy zwiększony apetyt na życie, że się tak wyrażę. A kto mnie dłużej ogląda, ten wie, no to jest karta wzmożonego apetytu na seks. Czyli strzelczyk, strzelczyczka bardzo czuje większą, bo możecie mieć po prostu wyższe libido w tym tygodniu. Karta środkowa nam się odwrócona przed chwileczką u lwa pokazała, u Was niestety w pozycji prostej, wyjątkowo w pozycji prostej nie jest to dobra energia. Mówi nam o jakiejś kradzieży na przykład naszego czasu, na jakichś rzeczach, które właśnie, jakichś rzeczach, które się gdzieś tam do nas przyklejają. Może właśnie ten tydzień jest dobrym tygodniem na uporządkowanie tego, na przykład pomyślenie nad strukturą naszych wydatków, może pocięciem jakichś kosztów, może po prostu jakiś strzelczyk albo dziewczyna strzelczyk potrzebuje sobie właśnie swój budżet domowy lepiej uporządkować, żeby te pieniążki gdzieś tam nie wyciekały. Tak akurat przy Waszym znaku czuję. No i karta trzecia, szóstka pucharów, mówi nam o poszukiwaniu sposobów na to, żeby życie było prostsze, do wracania, mówi nam o takim chęci wracania do czasów dzieciństwa, kiedy to nasze życie prawdopodobnie było mniej skomplikowane, przynajmniej dla większości z nas. Dzieciństwo było okresem takiej beztroski. No i nie mieliśmy na przykład potrzeby płacenia rachunków, robili to za nas rodzice, prawda? Tu nawiązuję do karty poprzedniej. Może tak być, że jakiś strzelec po prostu chce mieć troszkę prostsze życie, troszkę mniej na głowie może. No to co, drogie strzelczyki, bardzo udanego tygodnia Wam życzę i pozdrawiam serdecznie.